A my wybieramy się już w małą misję. Kierujemy się na basen. Coś jakby z psami idzie.
Dobra, chodź.
No właśnie widać ten przypadek. Zielona woda i śmieci. To, to, to są klimaty undergroundowe, które my kochamy.
Boże, straszy mnie to. Nie wchodź po tym, Boże.
O Jezus, normalnie macie lęk wysokości, jak na to patrzycie?
Ja mam lęk wysokości.
Bo ja delikatne. Jakieś bojlery wielkie. Radio, a radio to wiadomo Rave F M. Tu chyba był kibel i patrzcie się na te drzwi, chyba komuś się bardzo mocno chciało za potrzebą.
Tak, chyba.
To jest dopiero postapokaliptyczny, kurde, kibel. Kasowali was za tą przyjemność, a teraz nikt nas nie skasował. Czas stąd spadać, bo nas normalnie ktoś tutaj śledzi. Elo, elo, cztery dwa zero.
Zawsze i wszędzie.
Zawsze i wszędzie palone e, ten.
Kochani, wiem, że jesteście przyzwyczajeni do tego, że zazwyczaj Jamal tutaj wszystko opowiada wam za kamery. No ale tym razem Jamala nie ma, zostałam ja wydelegowana. Otóż jedziemy na grzyby, a dokładnie na kurki. I tutaj jestem ja, a tutaj jest Borny Sulinowo, które już znacie z vloga o urbexach. Także podobno jedziemy w miejsce, które jest bardzo nietypowe dla grzybów kurek, więc i dla ludzi, więc czekajmy na Na bieg wydarzeń, dokładnie.
Dla ludzi. Dalszy bieg wydarzeń.
No i kochani, jesteśmy na cmentarzu wojskowym, na którym pochowani są żołnierze radzieccy i polscy, polegli w walce w czasie drugiej wojny światowej. I w takim nietypowym miejscu zdecydowaliśmy się zbierać grzyby, to znaczy nie oczywiście na cmentarzu, nie będziemy tutaj grzybów żadnych zbierać, natomiast jak przewodnik mój twierdzi, to miejsce odstrasza potencjalnych grzybiarzy, więc im dalej w las, tym kurek więcej. No i kochani, jesteśmy w środku lasu, a tutaj wycinka w rębowym wieku, jak się dowiedziałam. Są tutaj drzewa, więc ogołocono część lasu z drewna, ale ja wam tutaj chcę pokazać coś innego. Mówiłam, że idziemy na kurki i jest kurka. I to taka całkiem spora kurka, kurak można by powiedzieć.
Domowa.
A tutaj mam już kuraków w specjalnie zaaranżowanej siateczce. Całkiem spo- zaczyna się dobry zbiór. Także powiedzieliśmy, że idziemy na kurki i są kurki. No i jedziemy na kolejną turę przygód leśno-poligonowych. Tutaj wszędzie był kiedyś poligon, teraz mamy piękne jagodniki. No i zobaczymy, czy nam się uda zdobyć jagody. Na jagody! Jesteśmy na jagodnikach. No i co? Obrazło mnóstwo y, krzaczków jagodowych, ale tak marnie dość, jeśli chodzi o krzaczki. I zobacz, drogi widzu, troszkę jest, na lody się uzbierało. No, jutro powalczymy jeszcze.
Elo, elo cztery dwa zero, z tej strony Jamalski, wasz standardowy narrator. Także nie jest tak, że od tej pory Olga będzie tym nowym narratorem. Wróciłem, albo inaczej Olga wróciła. Jesteśmy w okolicy rynku, w sumie ciężko to nazwać dniem. Jest niedziela i to jest taka godzina, z której się wraca z imprezy, niż na nią się idzie albo gdzieś się krąży po mieście. Jednak całkiem sporo ludzi tutaj. A my wybieramy się już w małą misję, którą sobie właśnie wykreowaliśmy. Docelowo kierujemy się w stronę Solwaja. Solveja? Solwaja?
Solveja.
No nie wiem, Borku Fałęckiego, będzie lepiej. <laughs> Okej, tak, także o, już tak powoli opuszczamy ten rejon. Przed chwilą dosłownie mijaliśmy Prozac i całą masę ludzi, która chyba z tego Prozaka wyszła, takich totalnie zmielonych. Pozdrawiamy, jak byliście. A tam ktoś klaszcze. Widać, że jeszcze...
Dla Rubika?
Co?
Klaszcze dla Rubika?
Może był na jakiejś imprezie, gdzie grali Rubika i mu się wkręciło, nie? Także... O, proszę, to jest właśnie, to są te kurde tramwaje jeżdżące w godzinach
Uroki. Poimprezowe godziny.
no, poimprezowe, nie? Także Świętej Gertrudy i ludzie wracają z imprez, niektórzy jadą do jakiejś dziwnej roboty niedzielnej. Mówię dziwnej, bo wiecie, jak można pracować w niedzielę, co Pan Jezus na to, tak nie wolno, nie? Bóg kazał siódmego dnia, wiecie, czy tam coś. To jest dla nas jak szab, szabat, szabas.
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 Sabat to co innego.
Sza, sz, sabat to czarownic, wiem.
<laughs>
No, a szabas to też takich czarownic od basu, nie?
Tak.
Także jako czarownice od basu kierujemy się do lasu. Nie, w sumie nie do lasu, ale blisko.
Też na bas.
Bas.
Basen. Basen.
Basen, basen, właśnie. Kierujemy się na basen. Możecie sobie teraz pomyśleć, czy my jesteśmy walnięci, żeby o godzinie piątej rano w niedzielę jechać na basen. No to nie jest to takie proste, jak wam się wydaje, ale o tym chyba zaraz, albo już na miejscu, nie wiem, zobaczymy. A na razie będziecie mogli zobaczyć sobie Wawel. No właśnie widać ten przypadek, o którym wspominałem. A tu widać Wawel.
Cześć, Wawel.
I kawałek Olgi. No, także to jest dowód, że jesteśmy w Krakowie, że Olga jest w Krakowie. No bo przed chwilą nie była w Krakowie, jak oglądaliście.
Przed chwilą byłam w Górnym.
Dokładnie. Tak więc jedziemy z pijanymi ludźmi na basen. To tak w skrócie.
La, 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 la.
Właśnie, rzemieślnicza godzina szósta w niedzielę i właśnie ta okolica, która może niektórym ludziom coś mówić, bo niedzielę w Krakowie od rana panowało tutaj coś kultowego dla wielu. Jak wiecie co, to dajcie znać w komentarzu, ale myślę, że tacy się znajdą. Dla nas wielu to było święte miejsce tutaj zaraz obok, które będziemy mijać. Nawet specjalnie przesiadłem się na tą stronę, żebyście sobie mogli popatrzeć i dla nie- niektórzy mogli zobaczyć i spojrzeć na to z sentymentem. Może kiedyś nagramy o tym jakiś odcinek, opowiemy wam więcej o tych, co tu się działo i, i w ogóle z tego miejsca wzięło się naprawdę sporo osób w naszej ekipie, nie? Bo i I Diablo, i D J Pirat. I właśnie mijamy te wszystkie tutaj miejscówki, które kiedyś były dla nas tak istotne. Oczywiście one już nie istnieją, ale kto ma wiedzieć, ten wie. A jak wiecie już teraz, to możecie napisać. No, ciekawe, czy ktoś wie, o co mi chodzi. No tak, widok wschodzącego słońca nad Krakowem. I jak tam nazbierałaś tych jagód i grzybków?
Yy, orzechów ostatnio nazbierałam. Zielone orzechy służą temu, że tworzy się z nich nalewkę na żołądek, orzechówkę.
No, ale Olga miała mały wypadek i jej ręce dziwnie wyglądają.
No od orzechów właśnie, nie? I jeszcze nogi.
O kurde, no to ładnie, ładnie. No jesteśmy w okolicach Solveya, no to no tutaj też jest niezła historia, jeżeli chodzi o nasz krakowski rave. Kiedyś pewnie odwiedzimy te miejsca i wam coś tam pokażemy, ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj chcemy odwiedzić coś zupełnie innego. Byliśmy ostatnio na takim evencie, który był organizowany właśnie w tym miejscu, w które teraz zmierzamy. Ja w ogóle to jest najlepsze, że ja tak, wiesz, buduję napięcie, nie chcę spoilerować, wiesz, i tutaj tu, tutaj tu zdradzam, zdradzam coraz więcej, a później pierdolnę w tytule wszystko.
<laughs>
Także na chami to mój aparat już chyba powoli umiera, więc jak umrze, to już nie wiem, czego będziemy nagrywać.
Ja mam aparat przecież.
Masz aparat?
Te, te, telefoniczny.
Ty, to zmieńmy na twój.
Dobrze.
Także przełączam, czy... Kurde.
Przełączam.
Prze, przewłączam, przewyłączam, <laughs> prze, prze coś tam. Przecudownie jest dzisiaj, nie? To mam nadzieję, że teraz nas lepiej widać i słychać, chociaż ten obraz też wydaje się być taki jakiś blady. Może po prostu jest dzisiaj blado, zobacz.
Normalnie jest.
No dobra, Olga mówi, że jest normalnie.
Dzwony biją.
Dzwony biją, więc chyba jest godzina szósta rano, także nie ma sensu chyba budować tego napięcia, tak jak wspomniałem wcześniej. Kierujemy się tutaj na taki mały urbex, bo to jest takie małe miejsce, ale w sumie nie wszyscy o nim wiedzą. To jest taki opuszczony basen. Nie znamy jego historii, raczej stwierdziliśmy sobie, że nie ma co, tylko że jest po prostu spoko, fajny plener, żeby walnąć sobie jeszcze kilka fotek, które oczywiście wam dostarczymy na Patreona, więc może coś z tego wyjdzie, a może nie. Zobaczymy. A przy okazji zobaczycie sobie te tereny, może kogoś to bardziej zainteresuje, no i sobie to gdzieś tam odwiedzicie. Tylko że najgorsze jest to, że tam trzeba było przejść e, przez taki ośrodek, który może...
Ale jest otwarty. Brama jest otwarta.
O, jest brama jest otwarta, to już jest dobry znak, bo tam jest taki ośrodek wypoczynkowy, więc możemy sobie myśleć, że ten basen był kiedyś częścią tego ośrodka i po prostu przestał być używany w pewnym momencie.
Tak, pewnie tak.
Tylko tam trzeba troszeczkę, no, żeby się nikt do nas nie przyczepił. Ja schowam może chwilowo ten kamerunek, żeśmy sobie spokojnie przez siatkę przeskoczyli. To będziemy przeskakiwać, także do za chwilę. Także musieliśmy przejść przez tak zwany teren prywatny, wstęp wzbroniony, wiecie o co chodzi, i nie chcieliśmy robić przypału, ale już jesteśmy na tym obiekcie, przeszliśmy to, co było objęte.
Pięknie to wygląda.
Pięknie to wygląda.
Dla hazardu.
Także możecie sobie obejrzeć. To jest troszeczkę takich różnych ciekawych rzeczy do, do popatrzenia. No i można sobie fajne artystyczne fotki porobić. Jak widzicie, zielona woda i śmieci. To, to, to są klimaty undergroundowe, które my kochamy po prostu. Ale takich różnych dziwnych obiektów czai się więcej. Temu się pewnie przyjrzymy zaraz. Ale tutaj jeszcze między drzewkami macie coś mniejszego.
To jest jakiś brodzik.
To jest jakiś brodzik właśnie, coś takiego.
Dla małych dzieci basen.
Teraz już w tym brodziku nie ma wody, ale są drzewa. To jest ewolucja właśnie. Tak to wygląda mniej więcej. Jak ktoś lubi, no ale klimat jest ciekawy. To jest zawsze coś, co nam się może po prostu ładnie przydać do różnych artystycznych rzeczy. Jest to taki malutki terenik.
A gdzie tam jest?
No, z tamtej strony. Ta drabinka na nową wygląda nawet jako
Nie, jest po prostu posprejowane. O, to jest fajne, tylko trzeba sfotoshopować.
ktoś jakby z psami idzie.
Dobra, chodź.
O kurde. Nie ma tych, jak to się mówi?
Nie wiem, tak?
Schodów. Także patrzcie się, na czym my wchodzimy. A ja tu zamiast trzymać się, to ja po prostu kurwa kameruję. O, ale ładny widoczek w sumie, nie?
No.
Nie wiem, czy zdecydowałabyś się zjechać po tym
Mm-mm. Bo nie chciałabym w zielonej zupie lądować.
i wylądować w zielonej zupie.
<laughs>
Także... No ale wygląda to dosyć fajno, nie? Czy jak ty powiedziałeś, wstrętnie?
Yy, no w pewnym sensie fajnie, tak.
No taki undergroundowy klimat, no o co ci chodzi, nie?
To jest bardziej postapokaliptyczny.
Postapokaliptyczny underground. Patrzcie się, tam jest ten basen.
No.
E, ten główny basen, do którego zaraz będziemy zbliżać się.
A w ogóle jest rave napis, Love and Rave napis.
Love and Rave?
No zobacz, Love and Rave.
Czekajcie, może wam przybliżymy. Love and Rave. I coś tam pod spodem D J, nie wiem.
Yo, D J, no może. Jo, J, J.
Także okej. Rave tu był. Więc dowodem nie jest tylko ten film, ale również tam różne takie tam rzeczy. Dobra, robimy tu jeszcze parę foteczek. Elo. Nie wiem tylko...
Fuj, jak tu śmierdzi.
Ja nic nie czuję. Ja jestem chyba odporny.
Fu.
To są nasze schody, po których tu weszliśmy, także zrozumcie, jak się poświęcamy.
<laughs>
O, hardcore.
No, tak. Mam nadzieję, że się nie zapadnie to pod nami.
Ech, nie za... No właśnie tak się zastanawiam. Muszę przyjąć jakąś pozycję wygodniejszą, żeby tutaj...
Boże, straszy mnie to. Nie wchodź po tym, Boże.
O Jezus, normalnie macie lęk wysokości, jak na to patrzycie?
Ja mam lęk wysokości.
Bo ja delikatny, ale nie aż taki.
Ja mam bardzo duży, silny. Jesteśmy po sesji zdjęciowej. Musieliśmy przybyć o szóstej, żeby nie było nikogo. Więc domyślacie się, jaki to był zakres. Zakresy w fotografii oznaczają stopień nagości modelki. No i mamy fashion, mamy nagość zakrytą, mamy akt.
Mamy soft erotykę, więc to są różne zakresy, w których ja pozuję.
Tak, są różne, różne te e, jakby rodzaje mody i na przykład twoja koszulka z taką dziurą i z takimi rzepami to jest taki trend oczywiście, nie?
To jest mój trend, który ja sobie sama wykreowałam.
Tak, niezły design. Olga,
Ale ja uwielbiam tą koszulkę, szczerze mówiąc, bo ma bardzo y, dobry krój i idealnie po prostu, no zajebiście mi się w niej chodzi.
Olga style. No dobrze, że ci zajebiście w niej chodzi. Wiesz co, zobaczymy teraz ten główny basen, tak sobie zajrzymy na niego i pójdziemy jeszcze zobaczyć tam gdzieś w tle. Widziałem jakiś budynek, jak byliśmy tutaj na takim małym evencie właśnie na tej lokacji, to nie mieliśmy za bardzo możliwości, żeby to pozwiedzać, <laughs> więc teraz jakby też to nadrabiamy. Także jakieś poprzebiteczki, żebyście sobie zobaczyli ten basenik, jak on wygląda. Wszystko będzie, nie? A po tych wszystkich statystykach to widać, że jak się gdzieś pojawiają jakieś opuszczone miejsca, jakieś dzikie plenerki, no to wy to kochacie, no to co ja mam zrobić? My was kochamy, no to dla was, dla was nagrywamy, yo.
Robimy coś dla was. Urbexy.
<laughs> A jak może ktoś z was lubi graffiti, to byśmy sobie graffiti ponagrywali. Jak jedno z tych graffiti jest wasze, to dajcie znać w komentarzu. Yo, pozdrawiamy serdecznie wszystkich malujących.
Wszystkich malujących i oglądających i słuchających Rave F M. A dzisiaj jest Dub Machine w ogóle.
A takie coś tam na...
A to jest w ogóle nawłoć, ta roślinka.
Olga uczy i bawi.
<laughs> Trzeba też sprawdzić, co to za roślinka.
No Olga chciała sprawdzić wam, co to jest ta nawłoć i I w zasadzie yy, nie ma tutaj zasięgu.
Tam.
To jest, tak jak Olga powiedziała, postapokaliptyczny vibe. Widzicie, <laughs> dzieją jakieś rzeczy z tymi ukrytymi w lesie. Jakieś lampy, które już od wieków nie działają, gdzieś są nawet wydrążone, zgrafitizowane. Olga się drapie, nie wiem gdzie.
Po nodze.
I <laughs> no, i tutaj są jakieś chodniki, które też pochłania nam przyroda. Więc jest takie postapo. Jakbyście chcieli robić jakąś sesję, gdzie byście mieli w klimacie właśnie jakieś postapokaliptyczne wizje, no to myślę, że tutaj można sobie spokojnie podziałać. Tymczasem widzę tu jakiś faktycznie, mam nadzieję, że nas coś zaraz nie zje.
Albo nie ma gówna. Nie, to jest jakiś budynek, o... ale spalony jest.
No właśnie, tutaj widać jakiś budyneczek jeszcze odkryliśmy na koniec. Wcześniej nas tu nie było, więc jesteśmy w tym miejscu pierwszy raz. Coś tu się paliło.
Jest Jacek Szatan.
Wydaje mi się, że tu były jakieś umywalki czy prysznice.
Albo to prysznice mogą być.
No, jest to dosyć ciemno, więc wydaje mi się, że nic nie widać, ale no, mam nadzieję, że coś tam zobaczyliście. Więc, tak jak mówię, terenów jest tu troszeczkę sporo i można sobie spokojnie jakieś foteczki porobić.
Jest je- jeszcze ciemniej.
No, żadnej latarki nie mamy, więc w ciemność wchodzić za bardzo nie ma sensu.
Jeszcze tam drugi jest.
Mówisz, że tam jeszcze drugi jakiś. No, widać, że tutaj działo się.
O, zobacz. Patrz na to. Zbiornik jest wodą.
Proszę, jak ten budyneczek elegancko z tej strony, to chyba były kibelki, tak mi się wydaje.
No, a to szambo, tak?
A to jest właśnie jakaś bomba. Patrzcie się, jak tutaj normalnie rozsadzone jakieś rzeczy, jakieś studzienki i ten system rur. Aż trzy normalnie są tutaj, nie, cztery jakieś bojlery wielkie. Pewnie to służyło właśnie do czegoś związanego z tym pięknym basenem. Jak ktoś się zna na basenach, to może mi powiedzieć. Pewnie napełniało ten basen czy coś tam. Także jak wiecie, to dajcie znać. My się nie znamy. My tylko bardziej na muzyce, nie? Ale patrzcie się, jakby to obciąć, to by było radio. A radio to wiadomo Rave F M. Ale też niezłe, nie? Niezły motyw, żeby tutaj foteczki porobić na tych, wiesz, boiler roomach.
Boiler room.
Boiler room photo.
Ty, może zrobimy tutaj kiedyś y, seta, nagramy, boiler room nazwiemy.
Jest co zwiedzać. Ty, można, patrzcie, w ogóle tam jest kolejny budyneczek za tym drzewkiem. Jakieś bambusy tu rosną, Bóg wie co to jest.
Tu jest trochę obli... Jebać was, ktoś napisał.
Jebać was, tym razem was, tym razem nas. Tu chyba był kibel i patrzcie się na te drzwi, chyba komuś się bardzo mocno chciało za potrzebą.
Tak, kibel.
Olga mówi, że nie chce tu wchodzić. Ty, ale ja tu sobie wejdę. Jest ciemno, ale... Tak, to były kibelki. O, jest panie. Ale ktoś ukradł kible. Więc chyba Ruscy tu byli. No, tutaj chyba też się paliło. To jest dopiero postapokaliptyczny, kurde, kibel. Próbowaliśmy odpalić w telefonie latareczkę, żeby wam kible spalone <laughs> ponagrywać. Tu raczej się nie ma co obawiać, chyba że nam co najwyżej, że nam ktoś wyskoczy, ale że nic się pod nami raczej tu nie zawali. No i oczywiście kibelek z ładnym, pięknym widokiem na las, którego nie widać, bo jest prześwietlone. I ewidentnie coś się hajcyło. Wychodzę stąd.
Kiblów y, ciąg dalszy.
Znaczy wydaje mi się, że to może były szatnie, jakieś prysznice związane właśnie z tym wspaniałym basenem, nie?
Tak, na tryski.
To właśnie wygląda jak jakieś, jakaś sala. Bo widzicie, to jak to wygląda. Bo tutaj taka posadzka i tutaj wygląda jakby właśnie były jakieś prysznice. Także w każdym basenie jakiś prysznic musiał się znaleźć. Olga mi gdzieś zniknęła.
Tu jeszcze.
Tutaj chyba były jakieś szatnie, tak mi się wydaje.
Tu, a tu była kasa, pewnie wejście.
Tak. Więc być może nawet nie był to jakiś e, mirabelki.
Mirabelki.
Także wydaje mi się, że to nawet nie musiał być basen tego ośrodka wypoczynkowego, jak na początku myśleliśmy, tylko że to po prostu był jakiś basen miejski. Jak widzicie, tu jest jego wejście, więc kiedyś tu się chyba wchodziło i tu pewnie siedziała pani lub pan z biletami i kasowali was za tą przyjemność. A teraz nikt nas nie skasował. Na szczęście. Także tu, kurde, powiem wam, ruinki fajne są. Można zwiedzać, można robić foteczki. Widzicie, tam jakaś dziura w ziemi, więc podejdę.
No to powiem wam, że jak ktoś jest hardkorowcem, to tam mogło być jeszcze ciekawiej, bo widzę, że to prowadzi dosyć w tamtą stronę daleko. To już dla hardkorowców, ale nie dla nas dzisiaj, bo nie mam odpowiedniego... E...
Sprzętu do nurkowania.
Tak, sprzętu do nurkowania, ani gumiaków nawet nie mamy, więc nie ma sobie co psuć dzionka niedzielnego, no bo dzisiaj jest niedziela.
Ale elegancko. To jakieś kafe może było.
Ty, no tak, to wygląda, jakby tu właśnie była jakaś zajebista kawiarnia. Dobra, my już powoli kończymy naszą wędrówkę. Może jeszcze byśmy pozwiedzali dalej, ale pojawili się jacyś dziwni ludzie i nie chcemy za bardzo z nimi wchodzić w reakcję. Jak na każdym ośrodku wypoczynkowym jeszcze znaleźliśmy boisko jakieś, jakiegoś tenisa, czy Bóg wie do czego. Trochę już nadprute, ale też się pojawiło w tle wierzby. Takie ładne okoliczności przyrody. Ja tak, wiecie, na szybciutko, bo ładnie chyba było oświetlone w ogóle, bo czas stąd spadać, bo nas normalnie ktoś tutaj śledzi albo myśli, że my go śledzimy. Jacyś ludzie się pojawili, to my uciekamy. No, takich jakbyście chcieli sobie podjeść, takich ładnych nawłoci, mirabelków, to jest tego tutaj no całkiem sporo.
Mirabelków. A jak mrówków.
To może tam jeszcze jest jakiś tam teren do zwiedzania, może nie oba- obaczyliśmy wszystkiego, no bo niestety trochę nas wystraszyła ta sytuacja, że ktoś tam nas po prostu gdzieś tam doczaił i myśmy nie wiedzieli co, kto, jak, dlaczego, a nie chcieliśmy wchodzić w jakąś większą konfrontację, więc po prostu sobie myknęliśmy stamtąd. No i to tyle mogliśmy wam pokazać. A teraz możecie jeszcze z tej strony sobie zobaczyć to wejście na ten basen. Widzieliście, byliśmy po tamtej stronie w klatce. O kurwa, nasz boiler room. Także Adaś, nagrywamy seta.
No, koniecznie.
Sound system, jedziemy z Coxem.
No.
Ale nie Karlem Coxem, tylko wiecie. Sound System Selecta, Rave F M, Respecta. W ogóle jak myślisz, bo ja myślałem, żeby gdzieś tam zwiedzać jakieś oldschoolowe miejsca związane z krakowskim clubbingiem, najlepiej takie, które już nie istnieją, nie?
No.
Żeby zobaczyć właśnie między innymi ten Solvay.
No, pewnie wziąć Fontema jako przewodnika.
No właśnie też myślałem, też myślałem o Fontema, także Fontem pozdrawiamy Cię serdecznie, jeżeli to oglądasz. I też można by tam, wiesz, uwaga, rentgen, w sumie tam jest jakaś inna knajpa, ale można poopowiadać, nie?
Mhm.
Coś tam wziąć.
Znaczy ja nie poopowiadam.
Coś tam możesz, nie? Research odpowiedni, wiesz.
<laughs> No tak, jako taki narrator.
A Fontem jako uczestnik ze swojej perspektywy.
A ja mogę z nim wywiad przeprowadzać.
No coś takiego, nie? Coś można takiego ulepić, jakbyście chcieli coś takiego zobaczyć. Jak to się działo w Krakowie na imprezach sto tysięcy lat temu, jak jeszcze dinozaury chodziły po ziemi, po Jurze krakowsko-częstochowskiej, to ten, to dajcie znać. To może coś takiego dla was ulepimy. Także zmienimy nieco content. Więc na razie szukamy jakichś tam pomysłów. Jak macie jakieś pomysły, również możecie pisać. Pamiętajcie, facebook kropka com przez rave F M czy na Instagramie, whatever. Jak chcecie jakąś kooperację zrobić, gdzieś pojechać, coś nam pokazać, gdzieś wbić. Ty, a w, w ogóle taki pomysł, żeby robić taki, wiesz, zwiedzanie Review klubów, nie?
No. No.
Że jedziemy gdzieś do jakiegoś klubu i odcinek poświęcony danemu klubowi, nie?
No.
Że co tam myślimy, jak tam się działo, jaki był klimat.
Można.
To jest taki inny pomysł. Teraz tak ogólnie
Ja mam jeszcze pomysł, że moje zajawki te zioło, ziołolecznicze, że wy, wyprawa po zioła, nie?
o, to pewnie by się sprzedało, ale niekoniecznie na naszym, e, kurde, wśród naszej publiczności.
<laughs>
Chociaż nie wiem, nasza publiczność lubi zioła.
No właśnie.
Elo, elo, cztery dwa zero, ale chyba nie o takie zioła chodziło, nieważne. Jakbyście chcieli coś o ziołach wiedzieć, to piszcie.
<laughs>
No, a my się teraz kierujemy w stronę tych tramwajów, co tam jeżdżą. Nie wiem, czy jeszcze wbijemy gdzieś, chyba nie, bo wszystko jest zamknięte, bo dzisiaj niedziela.
Nie handlowa.
No, więc nie możemy sobie pohandlować dzisiaj. Pan Jezus nie pozwala, tak jak mówiłem wcześniej. To był taki odcinek i myślę, że nie ma wam co nawijać dalej. Na wszelki wypadek mówimy wam bye bye, elo, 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 cztery dwa zero.
Bye bye. Zawsze i wszędzie.
Zawsze i wszędzie palone ten.
<laughs>
Jakby ktoś chciał pooglądać sobie na szybko jeszcze piękne i wspaniałe murale, możecie sobie zrobić stop klatkę i poczytać, co tam pisze.
Ale już zdewastowany widzę.
Ale nam się nie chce czytać. Te wszystkie rzeczy tutaj wokoło wyglądają dosyć oldschoolowo, kosmicznie i myślę, że jakby podrążyć tą okolicę, jak ktoś jest stąd, jak ktoś jest stąd, to może nam dać znać.
Fu, zaśmierdziało moczem.
Patrzcie się na te same garaże, które wyglądają jak Włocho. Tutaj nas nieczęsto można spotkać, raczej rzekłbym, że rzadko. Jak już bijemy, to chcemy po coś bić. O, ten budyneczek w tle coś oznacza. Dobra, mordeczki.
Możemy podejść sobie na P K P, no.
Dobra, idziemy.